Siemano, witajcie w kolejnym odcinku sekcji zwłok. Dzisiaj będę rozkręcał silnik z dużego Fiata.
Poloneza.
Z Poloneza. Zgadnijcie, czyj to silnik.
Nie, no nie, na pewno nie mój, nie.
Jest to silnik Motobiedy. Zaraz, biedy? Nie no, kurde, trzeba uważać, żeby się nie zarazić.
Ale to bardziej od silnika się odsuń, wiesz? No to od silnika jeszcze musisz odejść, bo on z Poloneza jest.
Dlaczego dokonujemy tej sekcji zwłok?
A, pokrótce. Ponieważ katowałem ten silnik bardzo długo, no w zasadzie to po prostu bezczelnie upierałem. Już jak go kupiłem, to był jako uszkodzony, ale po prostu miał olej, który był wodą, więc
Pyszne masełko.
były panewki, potem zaczął gubić ciśnienie oleju,
Ależ ten silnik walił z uszczelniacza. Wszystko za olejem.
potem chciałem wyregulować zawory, okazało się, że regulacja zaworów nic nie pomaga, dalej ten złom hałasuje. Stwierdziłem, dobra, dojadę go do końca, pojechałem na tor Słomczyn, upalałem przez całą zimę, kiedy tylko się dało, no i tak pod koniec zimy, początek wiosny okazało się, że kończy się uszczelka pod głowicą, a ostatnio już zrobiło się tak obrzydliwe masło
Proszę bardzo. Masełko na kanapkę.
i temperatura silnika zaczęła tak skakać, że stwierdziłem, że już najwyższa pora to wyrzucić. I ktoś powie, że mogłeś wymienić uszczelkę za 30 zł, no tylko szkoda mi trochę uszczelki do silnika, w którym już dół nie istnieje, a wał korbowy tańczy tango.
Dobra, zaraz go rozbierzemy i zobaczymy, co jest w środku. Uwaga, wszyscy Volvo onanizatorzy. Teraz ważna informacja. Otóż redblock tak naprawdę pochodzi od tej konstrukcji. W naszym prosektorium dzisiaj rozbierzemy ten silnik, ale teraz zobaczymy, z czego jest zbudowany. Tutaj pod tą pokrywą jest napęd rozrządu, czyli pasek, który napędza wałek, który jest gdzieś tutaj. Ten sam wałek napędza też napęd pompy paliwa oraz napęd takiego czegoś, co daje iskry, i to jest aparat zapłonowy. Tutaj jest głowica, można ją przykręcać w stodole płaskim kluczem. Robiłem, sprawdzone. To jest wyczyn myśli motorsportu FSO, czyli kolektor, a raczej układ wydechowy 421. Tutaj mamy dwa runery i tu dwa runery, które schodzą się do dwururki, która znowu schodzi się do jednej rury, więc mamy w pełni sportowy wydech. Tutaj wyjście do magistrali wodnej, do nagrzewnicy. Tutaj koło dwumasowe, nie no, żartowałem, jednomasowe. Sprzęgło, uszczelniacz, którego nie ma.
Blok silnika i kolektor ssący. Nic więcej tutaj nie ma, bo nic więcej w silniku nie jest potrzebne. Rozbieramy to gówno.
Marsz pogrzebowy by się teraz przydał.
No, pierwsze ślady. Ślady obcej cywilizacji. I rozchodziły się do zewnątrz tak, że płośki wypadały, nie dało się jechać tym samochodem. Więc wziąłem trochę łańcucha ze stodoły i związałem łańcuchem ze sobą te wahacze. I dało się jeździć wtedy.
Yeah!
Jest.
<laughs>
Dobra.
To bardziej prehistoria. Chociaż Ford ostatnio wprowadził nowy silnik z dokładnie takimi pałeczkami, więc ten 7.3 V8. No. Typowe trzeci, czwarty, tak? Dobrze widzę? Czy pierwszy, drugi?
Pierwszy, drugi. Będzie ci potrzebna ta uszczelka jeszcze?
Tak, tak, na pewno. Będę jeszcze jadł. O, no, słuchaj, silikonu się dołożę tam. Jeszcze po lata, nie? Jeździć, obserwować. To tylko panewki, czy ona nie wydalała też? Bo to się im zdarza. Wyła strasznie. Więc pewnie będzie rozwalona.
Spalony jakby. Coś musiało tam wpaść.
Możliwe, że na przykład osłona przeciwbłotna była niezałożona, co się bardzo często zdarza w Polonezu.
Zobaczmy. O. Jak w ciągniku konstrukcja. No panewki nie ma. Już została tylko warstwa wewnętrzna, taka wypełniająca. Tak samo tutaj. Jakieś zanieczyszczenia tylko już były w oleju. Kurde, tu w ogóle jakieś takie No mocno. Tak samo wygląda. No, tutaj już mamy agonię. Jesteśmy już w trakcie oględzin i po pomiarach tego silnika, tutaj, którego dokonaliśmy sekcji. No właśnie, sekcji zwłok miałem powiedzieć, ale to ze zwłokami nie ma nic wspólnego.
No bez przesady, no. Cylindry są beznadziejne.
No cylindry są słabe, ale generalnie silnik jest w stanie takim do odratowania. Szczerze mówiąc, jakby miał być na handel, to by się poskładało jeszcze.
Panewki na cynę.
Cylindry mają takie defekty. To jest cylinder numer 1. Tam głęboko widać głęboki wżer. Cylinder numer 2, numer 3. Stan całkiem niezły. Cylinder numer 4, znowu widać wżery. Wygląda to na skutki eksploatacji z uszkodzoną uszczelką pod głowicą. Jeśli chodzi o zużycie cylindrów w skrajnym punkcie, czyli na progu, tam gdzie zatrzymuje się pierścień uszczelniający, 0,07 mm zużycia. Czyli tak naprawdę jakby to handlarz robił, to papierkiem przelecieć i będzie działać.
Doskonale. Popierdolę papierkiem wszystkie te elementy i sprzedam jako nowe.
To poważne plany biznesowe się rozwijają właśnie w tym momencie.
No tak, ale nie będę powtarzał, bo po pierwsze chcę sprzedać to potem jako nowe, ale to nie wstawisz tego do montażu, prawda?
Ale słowo nowe jak najbardziej pasuje, bo ten wał korbowy, po którym chodziły te panewki zdezelowane całkowicie, patrzcie jak one wyglądają. Panewki główne, gdzie tutaj widać resztki tej powierzchni prawidłowej, która powinna tu być. Panewki oporowe, które już zostały wytarte całkowicie. Znaczy przynajmniej ta jedna od strony sprzęgła. Tutaj widać taki ząbek. To jest graniczne zużycie, nawet nie ma o czym mówić. Panewki korbowodowe, które wszystkie praktycznie zjedzone.
Natomiast wał trzyma wymiary fabrycznego, nominalnego wału. I to nie jakiejś tam kolejnej grupy selekcyjnej, tylko nominału, nominału. Pierwszy wymiar taki, jaki ma być. Na głównych, na korbowodowych. Nie wiem, jak jest z biciem osiowym, bo tego nie zmierzyłem, ale generalnie szok. Tutaj nawet nie ma takich rysek, jak czasami są porysowane te wały. Także tak jak się wydawało, że ten będzie z gównolitu zrobiony, ten wał jest po prostu pancerny. Nie wiem, może oni jakąś technologię nową wprowadzili, jakieś obróbki tych wałów później.
To jest z OBRSO po prostu, to jest ten sprzęt wzmocniony.
Ale naprawdę, to jest szok. No, jest wzmocniony, bo to przy takim zużyciu panewek ten wał powinien być zeżarty, a on jest po prostu fabryczny.
Może ktoś wsadził tak, może po prostu w fabryce wsadzili nadwymiar niechcący.
Albo ktoś w międzyczasie sobie wymienił wał korbowy, tylko zostawił stare panewki.
Tak, tak na szybko. Tak na szybko.
Tak przy okazji wymiany klocków hamulcowych.
No.
Teraz przejdziemy do tego, jak wyglądają tłoki. Tłoki wyglądają tak. Tak jak widać, jak w każdej porządnej amerykańskiej V8, Hemi, czyli skrót od hemisferal, to coś wspólnego z kołem takim, a raczej kulą. Tutaj jest agonia totalna już.
Trochę dobra głowica, to się wyczyści, jeszcze na handel będzie.
A papierkiem przelecieć. I teraz ciekawostka. Tłoki wszystkie mają wymiary również nominalne. Szok i niedowierzanie. Też nie żadna grupa selekcyjna, tylko nominalne, nominalne. No oprócz drugiego, bo na drugim cylindrze paradoksalnie tutaj, gdzie był ładniejszy cylinder, to był bardziej zużyty tłok, a tu, gdzie były takie z defektami te cylindry, to tłoki były. Są ładne cały czas.
A odpowiedź na tą zagadkę to to, że oni tego nie ważyli i nie selekcjonowali zbyt dokładnie.
No właśnie, czasami lepiej nie ważyć. Sekret każdej pani domu. Tutaj tak wygląda pierścień cylindrze. No tutaj jest około ponad milimetr, także to świadczy o tym, że te pierścienie już są całkowicie zużyte. Chociaż tak naprawdę to nie jest też... Nie jest to jakaś taka mocna tragedia. Tak widywałem silniki, które z taką przerwą jeszcze potrafiły jeździć. Także no nie jest źle tutaj z tym silnikiem. Tu patrzcie, kamyk wleciał. Wleciał kamyk. Zmierzyliśmy też wałek. To jest wałek.
I wałek jest też nominalny. Tak? Nominalny.
No, trochę ma, trochę tam odbiega miejscami, ale też jego trochę mierzyłem na to.
Czyli zmierzony i dobry jest.
Znaczy nie ma na żadnej krzywce tragedii. Nie jest aż tak źle jak w mojej Belli.
No dobra. Dobra, nie wiem, co mam mówić, bo to jest zawilciony jest tak dalej. Dokonamy teraz jeszcze genezy destrukcji uszczelniacza tylnego wału korbowego i pokażę, o co chodzi, bo tam się mocno lało. To jest praktycznie, nie wiem, spolerowane, zeszlifowane. I tak samo tutaj jest też zeszlifowane. Aż tutaj odbarwiło się miejscami. Po prostu coś musiało, jakiś kamień musiał tam wlecieć. Tak jak rozmawialiśmy, to
Osłona przeciwbłotna.
osłony nie było.
Prawdopodobnie, bo sporo osób jej tam nie wkłada, albo jej nie dokręca. No przecież to zbędne, nie? No tam coś wpadnie pomiędzy sprzęgła a docisk albo zamach, no to co za problem, nie? Działa, działa.
Mechanik z Łodzi ukradł osłonę przeciwpyłową. Teraz tak analizujemy sobie, co tutaj było robione. Jest wpis z książki serwisowej, że przy 80.
80 około tysiącach to jest ostatni wpis książki serwisowej, potem pewnie właściciel stwierdził, że ma go dość.
Aha.
I prawdopodobnie dlatego tak dobrze zrobił.
I tutaj jak się dobrze przyjrzeć, to widać, że to są jeszcze fabryczne ślady obróbki, czyli nikt nie czyścił, nie planował, nawet papierem ściernym nie obrabiał tej głowicy. Ale tutaj widać takie niechlujne, może to zbyt agresywne określenie, że bądźmy łagodni.
Nie no, nie, bądźmy łagodni, bądźmy łagodni.
Ktoś po prostu zakładał głowicę, nie trafił, to od tulejki takie się odcisnęły ślady, tak samo tutaj półokrągłe.
Ale to jest zgodnie ze sztuką, no bo w Polonezach właśnie tak się wymienia, znaczy tak się wymienia uszczelkę pod głowicą. Stare śruby, brak szlifu, ewentualnie szlif na krawężniku, jak jest banan.
No tak.
I zrobione, no i co?
Stoisz 2 metry przed samochodem i wrzucasz głowicę pod maskę, jak trafi, to trafi.
40 tysięcy przejedzie. Klient się nie skapnie.
Jak nie trafi, to nie trafi. Śruby od głowicy. Te są takie brzydkie.
To było dokręcane na 3Y.
3Y.
To jest taki, wiesz, taka miara, że jak robisz 3Y.
To było dokręcane tak, że przez 2 tygodnie później łokieć boli. Najgorsze ta od wydechu tutaj. Tak, tak, że otwór się nie zgrywa w uszczelkach, tak, to jest normalne.
W ogóle ciekawostką to jest, ale nie mam jak tego pokazać, że wydech był tu zmontowany bez uszczelki w tym miejscu.
Ale może tak być, wiesz, tak jest robione w wielu przypadkach.
Na pierwszy montaż?
Tak, tak.
Bo wiem, że na drugi już tak nie można zrobić.
Pewnie jakoś się już to odkształca później, co nie? Robią się jakieś wżery. Ale w wielu samochodach tak jest, że to się montuje. Na przykład u mnie w Volvo Turbo też jest bez żadnej uszczelki.
Tak? No, generalnie dlatego są normalnie te ustrzelki, ja to montuję zawsze na ustrzelkę, a tutaj wyjąłem, nie ma.
No tak jest. Tylko że wiadomo, z czasem może się ten materiał zdeformować i będzie nieszczelność. Co możemy jeszcze pokazać?
Możesz pokazać zawory po gazie. I jakie są ładne.
To on miał klimatyzację?
Nie no, no tak, no bezpośrednio do cylindrów miał chłodzenie, nie?
W Polonezie.
No tak, no LPG jak widać chłodziło. W końcu klimatyzacja się napełnia LPG, no a czym?
Pięknie to wygląda.
Mówię, no taki ładny, czysty. Papierem ściernym się zrobi. Na klocku.
No, byłoby jak nówka.
Ciekawe, czy ona w ogóle jeszcze jest prosta, czy już jest banan.
Jest dużo zanieczyszczeń, bo moglibyśmy sprawdzić, ale trzeba by najpierw zdjąć, tak, tak.
Trzeba by ją wyczyścić zupełnie.
Liniałem można by to sprawdzić, ale podejrzewam, że byłaby prosta. Zazwyczaj jak się krzywi głowica, to w tych miejscach puszcza tutaj, między cylindrami. A, mieliśmy się przyjrzeć uszczelce. W którym miejscu tutaj było coś nie tak z nią.
Morpak albo fabryka, bo ma ten czerwony, ale nie jestem pewien.
A może fabryka drugi raz założona.
Ta sama, tylko wiesz.
Tylko ulepszona.
Spray gasket.
Na pierwszym cylindrze tutaj były takie, o tutaj właśnie widać przepalenie takie. Gates.
Wiesz, co jeszcze mogę zobaczyć? Czasami bywa tak, że jak Polonez miał przygody, to można sobie obejrzeć te popychacze, czy tam laski popychaczy i mają wtedy ślady młotkiem, bo je się bardzo często prostowało młotkiem,
O!
jak coś się stało kiedyś. Ale chyba tutaj niestety wszystkie są fabryka. A przynajmniej są tak zawalone nagarem, że nie jestem w stanie zobaczyć śladów ewentualnego młota.
Ale wyglądają na proste.
Tak, raczej nie były ruszone.
Podejrzewam, że jak ona już była raz prostowana, to wraca potem znowu się gnie.
Możliwe, aczkolwiek ja widziałem jedną taką pobitą młotem i w miarę się trzymała wymiaru. Grube jest dosyć.
To jednak porządna polska technologia. Właśnie, podkreślmy to.
Nie no, to właśnie jest włoska.
Polska. Polska przez duże P.
Włoska.
P. P jak Polska.
Włoska. Włoska.
Musimy być patriotami, pomimo wszystko.
No to teraz wszystko do kontenera i na śmietnik. Żeby ktoś przypadkiem tego nie użył.
Pozamiatane. Sprawdźmy, ile średnicy ma tarcza sprzęgła w Polonezie.
A, 200.
220 cm.
To takie porównanie, bo ostatnio w odcineczku od spodu na podnośniku w Korwecie miała 340.
Próbuję ustalić, jakiego to jest produktu. Chyba docisk może być fabryczny.
Licencja?
Tak, no to jest na licencji. Tylko w sensie wszystkie elementy z Kożuchowa.
Polonez ma licencję na zepsucie się, tak jak James Bond miał na zabijanie. O właśnie, tutaj rozmawialiśmy wcześniej i tutaj bardzo ładnie teraz to będzie widać, że nie dało się ustawić luzu zaworowego i ciągle klepało. Tutaj bardzo ładnie widać, jak jest odbity trzonek na tej powierzchni tutaj, na przylgni. I w momencie, jak się wkłada tutaj listek, to listek zapiera za te zewnętrzne części, a to wyrobienie nadal pozostaje. Jest nadmierny luz przez to. Wiesz już, o co chodzi.
Tak, już wiem, dlaczego klepał, skoro wałek rozrządu jest jakimś cudem dobry. No to wałek rozrządu na handel i doskonale. Bo to jeszcze jest ten ostry z tego wzmocnionego. Wiesz, z AB.
Tuningowy.
7 koni więcej, to są poważne rzeczy. Czy 7 koni na papierze nigdy tyle nie osiągnął.
Ach, ta polska myśl techniczna.
To akurat tak, to jest polska modyfikacja. Tego we włoskich silnikach nie było. AB to jest wspaniała polska modernizacja. Jest tak wspaniała, że po 150 tysiącach wygląda tak, jak wygląda. Możecie sobie zobaczyć. Niecałych 150 tysiącach. I to jest poprawne zużycie.
Akurat ja jestem zawiedziony, bo tutaj nie ma nic zepsutego praktycznie, oprócz tych cylindrów. Ale te cylindry tak naprawdę przez zaniedbanie wyglądają tak, jak wyglądają, bo ktoś miał wywaloną uszczelkę pod głowicą i tak jeździł.
To na pewno nie byłem ja. To wcale nie tak, że zacząłem zauważać pewne symptomy 3 miesiące temu i...
To... Tak,
czy 4?
bo to było długo, wiesz, to długo trwa.
A, czyli to naprawdę nie ja.
Ewentualnie płyn, który tam był, musiał stać długo, wiesz, wtedy robił się taki wyżerny.
Nie, to ja go na co dzień. Jeszcze go przepalałem na torze, także.
To nie, to ty mu właśnie to poprawiłeś trochę, nie? Ale przeszlifowałeś go, ale niestety o tu taka mozaika wręcz.
Przeszlifowałem go tam. Chyba że po prostu od stania, bo on półtora roku stał.
Po prostu odstania nie będzie, wiesz? Zauważ, że tutaj jest, a tu nie ma, nie?
No dobra, ale raczej chyba 14 tysięcy, jakbym go w momencie, w którym go brałem, to 14 tysięcy raczej bym nie zrobił, jakby już wtedy miał wywaloną uszczelkę.
Rdza.
Może miał więcej uszczelek niż tą jedną, może miał poza tą przy 80.
Może?
No HGW, no. Już po tylu latach fura ma 28 lat. O, 28 lat, już nie dodasz.
Trzeba by badania naukowe jakieś przeprowadzić na ten temat.
Bardziej archeologiczne.
A, to już nie naukowe.
Dobra, mam to. O Jezu.
W misie olejowej znaleźliśmy trzpień. Ja nie zwróciłem uwagi, że rozbierając tę pompę, że tutaj nie ma tego bolca. Myślałem, że on jest gdzieś tam w silniku. W każdym razie.
Ale mi suchy żart wpadł teraz do głowy. Przepraszam, że ci przerywam, ale hehe, pompa oleju bez bolca dostaje pierdolca. <laughs> Żarcik taki śmieszny.
No i ta pompa musiała dostawać. Patrzcie, już trochę go tu wcisnąłem. Wcisnę go teraz do końca. O, jest na swoim miejscu. Tu widać, że jeszcze wypadając jakoś o coś musiał się ocierać. Ale jaka musiała tu zadziałać siła, żeby on wypadł? Czy jakieś drgania? Nie mam pojęcia. To też wyjaśnia, dlaczego te zęby tak wyglądały dziwnie tutaj na tych kołach zębatych. I tak ona wygląda. Tak powinna działać. Masakra. I stąd to jest takie wypracowanie.
Bo latało jak chciało.
Latało jak chciało i temu tutaj nie jest tak zużyte przy tym kole zębatym, a przy tym już jest wypracowane, bo ono sobie tu latało jak taki pan po pustym sklepie.
Dobra pompa, jak bez tego trzpienia nadal pompowała, jeszcze olej i się silnik nie zatarł.
To prawda.
Znaczy, że potęga FSO była w niej mocna, no.
Nieźle. To było w misie w każdym razie ten trzpień.
Tak, potwierdzam, tak było. Też tam byłem, miód i mleko piłem. Zwłaszcza ten miód do silnika.
Trzeba jemu dać miodu.
Nie no,
Zasłużył na to.
dawałem jak mogłem. Produktu pszczelego.
Ale jak?
No nie wiem, no. Myślę, że to może być kwestia legendarnej jakości FSO.
Przecież tego wybić nawet się nie da. Czy tu ciśnienie jakoś to wypchnęło? Nie wiem.
To jest faktycznie dziwne, jak to nie jest luźne.
Chyba że nie było wciśnięte do końca.
Mhm.
I to już by wtedy miało sens.
A wiesz, co jest najlepsze? Że to w sumie nie jest aż tak bardzo bez sensu, bo ja spotkałem na przykład, jeśli to wyrobiło Polmo, to ja spotkałem pompę paliwa Polmo, która była źle skręcona, była nowa. I to dość typowe. Więc może to też robiło Polmo Fos Łódź, znana fabryka bardzo chujego sprzętu, która co najgorsze dotąd funkcjonuje.
Nie widzę żadnych znamion niestety. Ale jeśli to oni, to bym się nie zdziwił. Oni potrafią nie dokręcić. Tak po prostu. Bo tak.
Masakra.
To jakieś oznaczenia? Nie wiadomo, czy to Polmofos Łódź. Ma normalne FSO-skie tylko.
Może to Polmos Białystok.
Ale to jest właśnie piękne w tych samochodach i jednocześnie chujowe, że one są fabrycznie dostosowane do prowizorki. Złożysz tą pompę bez tego trzpienia, tak jak chodziła w tym samochodzie, i ona dalej będzie działać.
Tak. Coś się wysypie, będzie działać dalej.
Coś wypadło, leży w misce, to działa dalej.
Działa dalej. Prymitywne na maksa.
A, tyle zostało po Polonezie. Po silniku.
Tyle zostało po silniku od Poloneza.
Polonez żyje.
To już koniec dzisiejszego odcinka. Niestety silnik był w dobrym stanie.
Przykra sprawa, nie lekceważę tego.
W sumie nie jest śmieszne. Także jak Wam ten filmik się podobał, to pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.
Co?
Tylko pamiętajcie, żeby nie subskrybować jego kanału, bo
Tak, nie róbcie tego, bo to zniszczy wam psychikę i będzie problem, naprawdę.
wszystko, co jest związane z biedą, to...
Tutaj bogacz widzę z Białegostoku, no niestety, no. To łaskawie pozwolił mi do siebie przyjechać i rozebrać ten biedacki silnik od jakiegoś Poloneza dla cebulaków, a dla Polaczków, nie?
Dokładnie, więc dziękujemy za oglądanie. Pozdro i narka.
Tak, elo. I nie subskrybujcie go.